Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do niej:
Witaj, przez którą jaśnieje radość. Witaj, dla której klątwa odpuszczona.
Dziś po prawie 9 miesiącach Twojego pielgrzymowania po naszej archidiecezji zawitałaś do Prymasowskiego Wyższego Seminarium Duchownego w Gnieźnie. Odwiedziłaś już prawie wszystkie wspólnoty parafialne. W pamięci mamy wciąż żywe obrazy niezliczonego tłumu, który witał Cię, gdy nawiedzałaś poszczególne miejscowości. Dziś przybywasz do ważnego miejsca dla całej archidiecezji. Do miejsca, gdzie formowało się tak wielu kapłanów. Do miejsca, z którego wciąż wychodzą nowi kapłani Twojego Syna Jezusa Chrystusa. I choć nie jesteśmy tak licznym tłumem, to jednak nasze serca przepełnia dziś niemożliwa do wypowiedzenia wdzięczność oraz radość z Twojej obecności. Kiedy wpatrujemy się w Twoje jasnogórskie oblicze, wówczas doświadczamy niezachwianej pewności, że jesteś, że czuwasz, że wstawiasz się za nami.
W parafiach niejednokrotnie były tłumy, by witać tu. Może nie ma tłumu, ale są gorące serca. Ona dzisiaj przybywa tu do naszej wspólnoty. Jest pośród nas w tym świętym jasnogórskim wizerunku, który, jak słyszeliśmy w tej modlitwie, cieszy się szczególną czcią Polaków. Potrzebujemy takich chwil szczególnych, chwil wyjątkowych, ale uświadamiamy sobie, że w codzienności, w zwyczajnych chwilach, w powszedniości Często weryfikuje się nasza wierność, weryfikuje się nasza tożsamość, weryfikuje się, na ile weszliśmy już w tę szkołę Maryi, na ile nauczyliśmy się od niej zatrzymać i uczyć się Jezusa. Powrót do źródeł, to usłyszenie pierwszego wezwania, usłyszenie pierwszego głosu, tak jak ona. Powiedziawszy pierwszy raz fiat, wiemy doskonale, że to fiat potwierdza nieustannie. Po tym pierwszym powiedzeniu Panu Bogu tak, jest wierną służebnicą Pańską, tą, która trwa. Choć różni przechodzą, przychodzą, odchodzą, ona jest nieustannie obecna.